Witam Państwa na moim kanale, ja nazywam się Michał Steliga i w dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o incydencie w Cash-Landrum z 1980 roku. Incydent Cash-Landrum. W grudniową noc 1980 roku trzy osoby w Teksasie natknęły się na coś, czego nie potrafiły wytłumaczyć. Ogromny, unoszący się w powietrzu obiekt emanujący ogień i intensywne ciepło. Incydent Cash-Landrum stał się jedną z najbardziej tajemniczych i kontrowersyjnych historii o UFO w Stanach Zjednoczonych. Był 27 grudnia 1980 roku, późny zimowy wieczór w południowym Teksasie. Droga, którą jechały trzy osoby, była wąska, ciemna i otoczona lasem. Powietrze było chłodne, a niebo bezchmurne, typowy spokój po świętach Bożego Narodzenia. W samochodzie siedziała Betty Cash, właścicielka małej firmy, jej przyjaciółka Vicky Landrum, kobieta głęboko wierząca, i siedmioletni wnuczek Vicky, Colby. Wracali właśnie z kolacji świątecznej, rozmawiając o tym, jak spędzili święta i o nadchodzącym nowym roku. Droga była pusta, wszystko wydawało się zwyczajne, przynajmniej do momentu, gdy wydarzyło się coś, czego nikt z nich się nie spodziewał. Tego wieczoru stali się bohaterami jednej z najbardziej zagadkowych i kontrowersyjnych historii o UFO. Około godziny 21, kiedy w oddali pojawiło się jasne światło, na początku wyglądało jak reflektor samolotu, a po chwili jak płomień, który rósł z każdą sekundą, aż wypełnił całe niebo przed nimi. Kobiety zatrzymały samochód, bo nie widziały już drogi. Światło oślepiało, a z lasu dobiegał dziwny dźwięk. Coś pomiędzy hukiem silnika a grzmotem. I wtedy zobaczyły to na własne oczy. Ogromny obiekt w kształcie diamentu unosił się nad ziemią. Z jego dolnej części bił ogień przypominający płomień z dyszy rakietowej. Ciepło było tak intensywne, że asfalt pod samochodem zaczął mięknąć. Kobiety czuły je na twarzy, na rękach, na szyi. Vicky, trzymając wnuka, szepnęła, że to znak od Boga, ale Betty, ciekawska i odważna, wysiadła z auta. Chcąc zobaczyć, co to jest, kilka kroków do przodu wystarczyło, by gorąco przeszyło jej ciało, a na skórze pojawił się ból jakby oparzenia. Po chwili musiała wrócić do samochodu. Po kilku minutach obiekt zaczął się powoli unosić. Wydało dźwięk przypominający buczenie. A gdy wzbijał się wyżej na niebie, pojawiło się coś jeszcze, kilkanaście, a może nawet 20 helikopterów. Zwykłe wojskowe maszyny z reflektorami leciały w kierunku tajemniczego obiektu. Świadkowie byli pewni. Wyglądało to tak, jakby go eskortowały. W drodze do domu Betty zaczęła się źle czuć. Skóra paliła, głowa pulsowała, a oczy łzawiły. Vicky i Colby też byli osłabieni, ale to Betty doświadczyła najpoważniejszych objawów. Następnego dnia pojawiła się gorączka, pęcherze na skórze i wymioty. Po kilku dniach doszło wypadanie włosów, obrzęki i bóle stawów. Objawy przypominały napromieniowanie i lekarze w szpitalu w Houston byli zaskoczeni. Betty wyglądała tak, jakby została wystawiona na silne promieniowanie jonizujące. Tyle, że nie było żadnego logicznego powodu, by mogła być na coś takiego być narażona.
W tamtym czasie temat UFO wciąż był tematem tabu. Rząd USA dopiero co kończył lata tajnych, zimnowojennych eksperymentów. Rok wcześniej, w 1979 roku, miała miejsce awaria w elektrowni Three Mile Island. Amerykanie mieli już dość słowa promieniowanie, a jednak wszystko wskazywało na to, że kobiety widziały coś, co naprawdę je poparzyło. Kilka dni później Betty i Vicky zgłaszają sprawę najpierw na policję, a później do Sił Powietrznych USA. Chcą wiedzieć, co dokładnie zobaczyły, czy w okolicy testowano jakiś pojazd, czy wojsko prowadziło może ćwiczenia. Odpowiedź była jednoznaczna: nie, żadnych lotów, żadnych testów, żadnych helikopterów. No ale kobiety nie poddają się. Kontaktują się z NASA, z bazą lotniczą w Ellington Field, z Departamentem Obrony. Każda instytucja zaprzecza. W końcu z pomocą prawnika składają pozew przeciwko rządowi USA, domagając się odszkodowania za szkody zdrowotne i psychiczne. Twierdzą, że padły ofiarą tajnego wojskowego eksperymentu. Sprawa trafia do sądu federalnego w 1981 roku, trwając 2 lata, a ostatecznie zostaje oddalona. Sędzia stwierdza, że nie ma dowodów, by wojsko brało udział w incydencie. Żeby zrozumieć, dlaczego sprawa Cash-Landrum była tak wyjątkowa, trzeba cofnąć się o dekadę. Lata 70. i 80. to czas, gdy temat UFO znowu staje się publiczny. Po fali obserwacji z lat 50. i 60., w tym słynnym incydencie w Roswell, zainteresowanie zjawiskami niezidentyfikowanymi osłabło. Ale końcówka lat 70. przyniosła nową falę doniesień. W 1973 roku w Pascagoula dwóch mężczyzn twierdziło, że zostali uprowadzeni przez istoty pozaziemskie. W 1976 roku nad Teheranem irańscy piloci przechwycili niezidentyfikowany obiekt, który zakłócał elektronikę ich samolotów. A w grudniu 1980 roku, dosłownie kilka dni przed incydentem Cash-Landrum w Anglii, miał miejsce słynny incydent w Rendlesham Forest. Wszystko to razem sprawiło, że ludzie patrzyli w niebo z mieszanką fascynacji i niepokoju. Każdy blask na horyzoncie mógł oznaczać coś niezwykłego, coś, co zmieniło całe spojrzenie na świat. Po fiasku w sądzie sprawą zaczynają interesować się niezależni badacze ufologowie z organizacji MUFON, a także dziennikarze lokalnych gazet. Zbierają świadectwa mieszkańców okolic Dayton i okazuje się, że nie tylko Betty i Vicky coś widziały. Kilka osób z sąsiednich miasteczek zgłaszało w tym samym czasie dziwne światła i dźwięki przypominające silniki helikopterów. Niektórzy twierdzili, że widzieli formację śmigłowców Chinook lecących nisko nad ziemią, jednak nikt nie potrafił ustalić, z jakiej bazy wystartowały. Jeden z badaczy, John Schussler, pracownik NASA, a jednocześnie ufolog, opublikował szczegółowy raport, przeanalizował zeznania świadków, obrażenia kobiet oraz kierunek lotu obiektu. Jego wniosek był ostrożny, ale niezwykle intrygujący. To mogło być coś, czego nie powinni byli zobaczyć.
Z czasem pojawiło się kilka teorii dotyczących tego, co mogły zobaczyć Betty i Vicky. Pierwsza z nich mówi o tajnym pojeździe wojskowym. Według tej wersji obiekt mógł być eksperymentalnym statkiem latającym, prototypem nowego rodzaju napędu. Niektórzy sugerują, że mógł wykorzystywać paliwo jądrowe, co mogłoby tłumaczyć objawy napromieniowania. Jednak wojsko nigdy nie potwierdziło istnienia takiego obiektu, a żadna baza w regionie nie zgłosiła testów w tym czasie. Druga teoria mówi o teście rakiety lub samolotu VTOL, pojazdu pionowego startu i lądowania, który awaryjnie zmienił kurs. To tłumaczyłoby płomień i hałas, ale nieobecność kilkunastu helikopterów na niebie. Trzecia możliwość to po prostu zjawisko UFO. Dla badaczy z MUFON jest to jeden z najbardziej wiarygodnych przypadków kontaktu z UFO, ponieważ świadkowie nie szukali rozgłosu, a obrażenia, których doznały kobiety, były realne. Wielu badaczy uważa też, że helikoptery rzeczywiście mogły należeć do wojska, które próbowało śledzić obiekt nieznanego pochodzenia. Czwarta teoria to błąd percepcji lub złudzenie. Sceptycy twierdzą, że zmęczenie, ciemność i stres mogły zniekształcić percepcję. Gorąco mogło być wywołane przez naturalne zjawisko, na przykład płonący gaz albo rakietę meteorologiczną. Ale nawet oni przyznają jedno: obrażenia kobiet to twardy problem. Nie da się ich wytłumaczyć zwykłym błędem wzroku. Sprawa Cash-Landrum szybko trafiła do prasy. W latach 80. wiele magazynów pisało o niej jako o amerykańskim Roswell lat 80. Pojawiły się artykuły, programy telewizyjne, wywiady, a nawet książki. Historia Betty, Vicky i Colby przyciągała uwagę, bo nie tylko była tajemnicza, ale też niezwykle dramatyczna. Trzy zwykłe osoby postawione w sytuacji, której nikt nie potrafił wytłumaczyć. Ale kobiety nigdy nie dorobiły się fortuny, nie zarabiały na swojej historii, nie sprzedawały praw filmowych, nie stawały się celebrytkami. Wręcz przeciwnie, przez lata musiały się tłumaczyć, że nie są wariatkami, że naprawdę widziały coś niezwykłego i że ich obrażenia były autentyczne. Betty Cash zmarła w 1998 roku, wciąż przekonana, że rząd coś ukrywa i że incydent, którego doświadczyła, nigdy nie zostanie w pełni wyjaśniony. Vicky Landrum odeszła wcześniej, pozostawiając Colby'ego, który jako dorosły mężczyzna wielokrotnie wspomniał w wywiadach tamtą noc. Ogień, gorąco, strach i poczucie, że był świadkiem czegoś, czego nie powinien był zobaczyć. Do dziś Colby nie zna odpowiedzi na pytanie, czy naprawdę był obiektem nad Czym naprawdę był obiekt nad drogą w Dayton, to pozostanie tajemnicą. Jednym z tych wydarzeń, które wciąż wywołują dreszcz niepokoju i fascynacji wśród tych, którzy próbują zgłębić tajemnicę niewyjaśnionego. Dlaczego historia Cash-Landrum jest tak wyjątkowa? No bo łączy w sobie trzy elementy, które rzadko występują razem. Po pierwsze, realne obrażenia fizyczne, których doznały Betty i Vicky. Po drugie, wiele wiarygodnych świadectw nie tylko samych uczestniczek, ale też mieszkańców okolic Dayton. Po trzecie, ślady możliwej aktywności wojskowej, obecność helikopterów i dziwne manewry na niebie. A jednocześnie brak dowodów materialnych, nie ma zdjęć, nie ma wraku, nie ma zapisu radarowego, nic, co mogłoby jednoznacznie wyjaśnić, co te osoby naprawdę widziały. W efekcie incydent Cash-Landrum stał się przypadkiem granicznym. Na styku nauki, wiary, tajemnicy i technologii. Nie da się go łatwo sklasyfikować i być może właśnie dlatego przetrwał w świadomości ludzi przez tyle lat, wciąż budząc fascynację i pytania, na które nikt nie zna odpowiedzi. Minęło już ponad 40 lat, a mimo to nie pojawiły się żadne nowe dowody. Rząd USA nigdy nie przyznał się do żadnego eksperymentu, a jednak incydent Cash-Landrum wciąż pojawia się w raportach o UFO, nawet w tych najnowszych przygotowanych przez Pentagon. Dla jednych jest to dowód, że wojsko ukrywa istnienie tajemniczych technologii, dla innych przykład, jak łatwo ludzki umysł potrafi zbudować niezwykłą historię z fragmentów nieznanego. Ale jedno jest pewne, tamtej nocy trzy osoby zobaczyły coś, czego nie potrafiły wytłumaczyć. Coś, co zostawiło ślady nie tylko w ich ciałach, ale też w historii badań nad zjawiskami niewyjaśnionymi. Czy był to eksperyment wojskowy, kontakt z czymś obcym, a może po prostu tragiczny zbieg okoliczności. Nie wiadomo, ta historia przypomina nam jednak jedno, czasem najdziwniejsze rzeczy dzieją się wtedy, gdy nikt ich nie oczekuje, na zwykłej, cichej drodze gdzieś w Teksasie. Zapraszam do oglądania następnego odcinka. Dziękuję za wysłuchanie. No i pozdrawiam.